Kwiaty będzie w tej chwili składał przy pomniku pan wójt gminy Walim, pan Adam Hausman. Jest również wiązanka od grupy Walim Rajdowy, która jest składana przez pana Jana Kocjana.
Moja wypowiedź zbyt składna, ale chciałbym w kilku słowach może przypomnieć wielkiego człowieka przede wszystkim, bo to, że był świetnym zawodnikiem, to wszyscy o tym wiedzą, ale był wspaniałym człowiekiem przede wszystkim i myślę, że w moim przypadku spotkanie z nim miało olbrzymi wpływ na moje dalsze życie, mimo że byłem jego jakby starszym kolegą. I pamiętam, jak składał mi życzenia na 40. urodziny. Ja powiedziałem wtedy, że twoje będą już naprawdę niedługo. Wydaje się tylko, że to tyle czasu minie. Nie tak się umawialiśmy, co prawda, na te 40. urodziny, ale mogę was zapewnić wszystkich, że byłby przeszczęśliwy, gdyby widział tą rzeszę kibiców, ludzi, którzy pamiętają go i przybyli tutaj w taki, no powiedzmy sobie, nie najładniejszy dzień, żeby właśnie być, żeby uczcić tą 40. rocznicę. Janusz na pewno do dziś miałby na swoim koncie wiele, wiele więcej sukcesów sportowych. Jego kariera była w pełnym rozkwicie, kiedy tragiczny wypadek przerwał jego życie, ale najważniejsze w jego życiu było to, że inspirował ludzi przede wszystkim. Naprawdę w fenomenalny sposób potrafił zjednywać sobie wszystkich wokół siebie i tak jak powiedziałem, najważniejsze moje spotkanie z nim to było w zasadzie początek jego kariery. Miało olbrzymi wpływ na to, co dalej się działo. Ja zostałem wraz z nim, można powiedzieć, profesjonalnie zacząłem zajmować się rajdami. Prowadziliśmy wiele lat wspólnie firmę. Byłem u jego boku, gdy odnosił największe sukcesy. Do ostatniego praktycznie dnia zawsze mieliśmy bardzo bliski kontakt i w wielu, wielu rzeczach jakby dyskutowaliśmy nad dalszymi krokami, które podejmował.
Jestem przeszczęśliwy naprawdę, że tak wiele ludzi pamięta o nim i że tutaj spotykacie się. Ja sam to poniekąd dzięki niemu również przybyłem na te tereny i już niedługo będę prawdopodobnie tutaj zamieszkiwał na stałe, więc na pewno na wszystkie uroczystości związane z rocznicami, które będziemy obchodzić. Również nie należy zapominać o Marianie Bublewiczu. Myślę, że będziemy się tutaj spotykać i naprawdę jest mi bardzo miło jeszcze raz, że przybyliście w taki zimny wieczór tutaj na to spotkanie. Dziękuję, dziękuję bardzo.
No, możemy tylko żałować, że to tylko tyle, bo tutaj na pewno chciałoby się słuchać godzinami o Januszu, o tych wszystkich przeżyciach, o tych wszystkich chwilach spędzonych razem z nim. No ale myślę, że jeszcze przyjdzie na to chwila i przyjdzie jakiś taki moment, kiedy będziemy mogli takich opowieści posłuchać nie tylko od pana Tomasza, ale również od innych osób, które były bardzo blisko związane z Januszem. Konkurs z wiedzy o życiu Janusza. Myślę, że wszyscy dokładnie oglądali, słuchali krótki film, który był przed chwilą puszczany. Także pytanie, czy są chętni do wzięcia udziału w konkursie? Są? Dobrze, proszę tutaj, aby ci, którzy są chętni, żeby podeszli tutaj za stolik. Te pytanie, no przyznam, troszeczkę trudniejsze. Wymień trzy samochody, jakimi jeździł Janusz. Powtórzę, może słabo mnie słychać. Wymień trzy samochody, jakimi jeździł Janusz.
Renault Megane Maxi, Ford Escort WRC, Ford Focus WRC, Opel Astra, Maluch i jeszcze kilka.
No, miało być tylko trzy, padło troszeczkę więcej. Także tutaj widać wiedza bardzo duża. Mamy tutaj jeszcze jedną taką małą niespodziankę dla wszystkich, którzy przyjechali samochodami na dzisiejsze spotkanie. O, może nie dla wszystkich, bo tutaj widzę, część została już naklejek rozdanych, ale jeżeli ktoś by chciał nakleić na swój samochód taką naklejkę, to bardzo bym prosił, aby te osoby, które już nie, które brały już w konkursie udział, to tym osobom podziękujemy. Także już tutaj macie bardzo dużo, ale ci, którzy nie brali udziału w konkursie, na zachętę, taką pamiątkę, mamy takie naklejki okolicznościowe i zostały jeszcze takie jedyneczki, jeżeli ktoś nie otrzymał, może tutaj podejść, jeszcze taką naklejeczkę od nas dostać. Podziękowania od rodziców Janusza za tak liczne przybycie.